Siemanko, tak jak ostatnio obiecałem Wam, kolejny odcinek będzie ze spinningiem. Jestem właśnie na wakacjach w górach, więc nie obyłoby się, żeby nie wziąć kija. <laughs> Kijaszek wzięty, kilka rybek złowiłem. Jakie to rybki, to zobaczcie sami. Jest! Nieduża rybka zameldowała się. Taki pstrążek. Dobra, już go uwalniamy. Taki pstrążek zameldował się pierwszy. Słuchajcie, ku przestrodze chcę Was ostrzec, bo tak, przed pewną rośliną bardzo niebezpieczną, nazywa się barszcz Sosnowskiego. Pierwszy raz to spotkałem w życiu, ale słyszałem o tym, trzeba bardzo na to uważać. Zobaczcie, ta roślina tu jest. Ma duże liście, bardzo gruba łodyga, ona się pnie. O, jeszcze, jeszcze ona idzie do góry. Na razie jest mojej wysokości, ale słyszałem, że to nawet ze cztery metry może do góry pójść. Jak ma dobre warunki. Nie wolno absolutnie ocierać się o tą roślinę, dotykać rękoma jak najdalej, gdyż powoduje bardzo mocne, groźne poparzenia, trudno gojące się rany. I to jest w leczeniu też bardzo ciężkie, także zobaczcie, tak to wygląda.
Takie liście ma. Gruba łodyga i idzie w górę jeszcze. Ona w późniejszym etapie jeszcze ma taki jakby kwiat biały na taki, taki jak przerośnięty koper, to trochę później korona wygląda. O, tam są następne. Tu już idzie następny. Tu idzie następny, ale zobaczcie, to jakie liście ogromne te ma. Przeogromne liście. Zobaczcie, jakie wielkie. Normalnie rozłożysty jest, no nie wiem, z osiem, więcej, z metr, praktycznie metrowe liście. Pamiętajcie, absolutnie nie wolno ani ocierać się, ani dotykać i omijać jak najdalej. A ja tym razem, tymczasem lecę dalej w górę. Zobaczymy. Trzeba trafić jakieś fajne ryby dzisiaj.
Nie głaszcz jej. Jeju. Jaki
No ten się wydaje fajniejszy od tamtego. Trzyma się w nurcie. Chodź. Chodź, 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 chodź. Jest mój. Wracaj rybie do domu.
Miałeś coś?
Tutaj miałem dwa. Na błystkę swoją wszystko. Siema. Powoli chłopaki, bo tu jest ostro, kuźwa.
Po prawej stronie.
Bo tutaj to się nie chce, wiesz, ześlizgnąć, nie?
Siema.
Jak tam? Nie, ja sobie dam radę.
Tak?
Chodzi mi o niego bardziej.
Dawaj, Stachu. Nie no, słuchajcie, jaki świat jest mały. trzysta kilometrów praktycznie od domu. Spotkałem się z, z ziomami od siebie yy, <laughs> na rybach. Yy, świat jest naprawdę mały. Chłopaki poszli w górę, ja jeszcze sobie tutaj trochę chcę popykać, yy, więc działamy dalej. Jest. Też nieduża rybka. Zaraz wypuszczamy. Dobra, sam się uwolnił. Chodź, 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 chodź. Bye, bye. Mamy rybę. Oczywiście, nie.
Jest. Tu jest fajne miejsce, taka rynna idzie. I tam z takim dołkiem. Powiem wam, że e, próbuję właśnie dalej przeatakować błystką. E, widać, że jakieś tam e, ruchy są w wodzie, bo są takie trącenia też, e, doskoki szybkie. Zobaczymy, może uda się. Jak nie, no to zmienimy przynętę i będziemy prowokowali na coś innego. Jest. Wszystkie te rozmiarowo podobne są do siebie, te pstrągi.
No taki mniejszy trochę. Ale cieszy, bo na błystkę swojej roboty. Już, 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 już. Dobra, uciekł sam. Haki właśnie bezzadziorowe są. Mają to do siebie, to są fajne o tyle, że właśnie łatwo można odczepić rybę, albo sama już się często wyczepia. To najgorzej, jak się wyczepi właśnie podczas holu. <laughs> Jeszcze fajna. Kilka rybek złowiłem, nieduże rybki, nie powalają niestety rozmiarami na kolana. Yy... Pewnie będą brały te większe, jak mnie nie będzie. <laughs> Yy... Uważajcie jeszcze raz, was ostrzegam, zwróćcie uwagę, na, na, jak chodzicie po krzakach dosłownie na ten barszcz, bo to jest straszne dziadostwo, można się strasznie poparzyć. Niebezpieczne jest to. Jeszcze jak chodziłem wzdłuż rzeki, to jeszcze więcej tego było. Dużo takich trąceń, wyjść to mnóstwo, powiem wam. Te grubsze nie chciały brać, ale następnym razem na pewno będą brały. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału mojego, to, to zachęcam, dajcie łapkę w górę. No ja tymczasem pozdrawiam was ze słonecznych, pięknych gór. Na razie do następnego odcinka.